Aha, już dawno nie nagrywałam vloga i zapominam o tym i nie pokazałam Wam przez to śniadania, więc wstawiam Wam jego zdjęcie. Było mega pyszne. Generalnie cały czas jestem na cateringu Fit. Cały czas jestem na cateringu Fit Appetit i cały czas bardzo polecam. Nie wiem, który to już miesiąc. Miałam przerwę, jak wyjeżdżałam, no wiadomo, bo mnie nie było na chacie, ale ogólnie klasunia. I dzisiaj było takie pyszne śniadanie, żałuję, że Wam tego nie pokazałam. Była to sałatka z pieczonym batatem, czerwoną fasolą i sosem czosnkowym. I love it! Tymczasem zrobiłam sobie kawkę, którą wypiję za chwilę. Najpierw będę piła swojego ala shake'a. Tutaj Wam jeszcze o tym nie mówiłam, bo nie miałam kiedy. Piję teraz taki Green Detox plus kolagen. Mieszam sobie to razem. Zróbmy to! Green Detox ogólnie zawiera w sobie jęczmień i chlorellę, które piłam wcześniej osobno, ale oprócz tego zawiera też inne składniki, takie jak aloe vera, gdzieś aloes, <laughs> zawiera też zielone algi, coś tam z warzyw i owoców. No generalnie to jest taki detoks, który jest super dla jelit, bo nie dość, że je oczyszcza, to jeszcze je mega odżywia. No ja jestem fanką jęczmienia i chlorelli, więc jak zobaczyłam, że to jest tutaj w środku plus jeszcze inne składniki, to przepadłam. I generalnie czuję się po tym cudownie, bo mój brzuch jest cały czas płaski, nie mam w ogóle wzdęć, no czuję się cudownie i mam super trawienie, regularne wypróżnianie i tak dalej, więc to jest pierwszy składnik mojego shake'a. A drugi składnik to jest kolagen. Ja piję kolagen Gold, to taka ala premium wersja kolagenu, bo zawiera w sobie też oprócz samego kolagenu witaminy i to stężenie kolagenu jest po prostu wyższe, ale jest też kolagen tańszy i jest to taki kolagen różowy. Ja tutaj mam taką wersję w saszetkach, bo to jest taka moja wersja podróżna, ale tutaj są po prostu, jest tutaj 30 saszetek, więc jeżeli podróżujecie, to możecie sobie go wziąć, na przykład 5 saszetek na 5 dni, zamiast brać całe takie pudełko. No i co? Mieszam sobie te dwa proszki, do tego dolewam wodę, 200 ml. I takiego shake'a sobie wypijam z rana. Ach. Biorę sobie jeszcze do tego takie tabletki, które są na hormony. To już tak typowo kobieco, żeby regulować poziom stresu, żeby regulować hormony i tak dalej. Generalnie fajne jest to, że wszystkie te rzeczy są na naturalnych składnikach i to jest dla mnie ultra plus. No cóż, tak zaczynam swój dzionek, a po obiedzie biorę resztę suplementów, czyli jakieś omega. I tutaj mam cały mój zestaw tabletek, napiszę Wam, co dokładnie biorę.
I to zawsze biorę właśnie po obiedzie, bo wtedy jest jakby dobra przyswajalność, na przykład chrom lepiej działa, omega-3 tak samo, także to zostaje na później. A na razie piję mojego szejkusia. Ten detoks się w ogóle mega szybko sprzedaje, tyle lasek go kupuje, więc ja sama czekam i <laughs> nie chcę, żeby mi się skończył, ale no niestety. Cheers, na zdrówko, zaczynamy dzionek. Siema! Ajajaj. Hi! Będę robić sobie masaż twarzy. Ten olej na włosach jeszcze potrzymam, bo dzisiaj idę biegać, więc... <laughs> Ja już chyba przestanę na tych filmach mówić, dzisiaj idę biegać. Tylko zacznę mówić, kiedy nie idę. Idę biegać. Dobra. Nie no, nie no, no i debil. Ogólnie to sprzątałam tutaj wczoraj w tym mieszkaniu i jest tutaj trochę czyściej. To mieszkanie nadaje się całe do sprzątania, w sensie takiego, wiecie, organizacji i tak dalej. I nie ukrywam, że chciałabym dzisiaj też trochę coś tam sprzątnąć, na przykład w biurze, jakieś takie, wiecie, pierdoły poukładać w szufladach i tak dalej. Także może uda się to dzisiaj zrealizować, ale na ten moment robimy masaż twarzy. Robimy masaż twarzy, a później ubiorę sobie maskę ze światłem czerwonym. Słuchajcie, dla zainteresowanych pokażę Wam, jak wygląda mój teraz masaż twarzy. Nie teraz, już go robię z 3 miesiące, zawsze tak samo. Także najpierw rozmasowuję sobie węzły chłonne pod obojczykiem, nad, tutaj pod pachami też, żeby lepiej działało, bo generalnie z rana odprowadzamy po prostu zgromadzoną limfę z twarzy. No i zaczynam. I warto jest też sobie przemasować tutaj trochę, już na samym początku, bo tutaj też są węzły chłonne. I właśnie po tych ruchach trzeba tutaj odprowadzić. Drugi ruch. I też odprowadzamy. Masuję sobie jeszcze tutaj trochę w tych miejscach, gdzie się zaciska szczękę. Delikatnie pod podbródkiem. I odprowadzam. Teraz otwieram buzię i tutaj w takim zagłębieniu delikatnie masuję. Znaczy delikatnie, no nie aż tak delikatnie, no. I rękami masaż jest skończony. Teraz moje ukochane piłeczki, tak zwane jeżyki. Po to, aby pobudzić też krążenie na całej twarzy przed dalszą częścią. Masuję sobie też trochę czoło. I robię też coś takiego, żeby od czoła sprowadzić limfę na dół.
I jeszcze na podbródek. I jak widzicie, za każdym razem odprowadzam tutaj w dół. I teraz został nam face lifting. To jest, powiedzmy, taka najnowsza część. Face lifting to jest ćwiczenie mięśni twarzy, żeby one nie opadały i tak dalej, żeby <laughs> skóra wyglądała kiedyś w przyszłości, jakby się robiło botoks, a się go nie robi. Dobra, więc tutaj zaczynamy od takiej pompki. To jest coś takiego, że przykładamy rękę w ten sposób i pompujemy w czoło i chodzi o to, aby zrobić to 10 razy, 1 sekunda na jeden raz. Ja do tego dokładam sobie ćwiczenie, żeby po prostu ten masaż trwał krócej. Takie zaciskanie powietrza w policzkach, bo to podnosi nam policzki do góry. Generalnie macie czuć, że te policzki pracują i się napinają, że ćwiczycie te mięśnie. Później zmieniamy rękę i robimy pompkę drugą, <laughs> natomiast do tego dokładam ćwiczenie zaciskanie warg. Jest to ćwiczenie powiększające usta i też właśnie ćwiczące te mięśnie tutaj. Teraz robimy coś takiego, że palcami ściągam brwi lekko w dół i siłą swoich mięśni podnoszę je na sekundę i to też robię 10 razy. Ok, kolejne ćwiczenie. Rozsuwamy sobie tak delikatnie oczy i mrużymy je. I tutaj też mamy czuć, że te mięśnie pracują, bo i górne, i dolne powieki nie mają się połączyć w zamknięte, tylko mają się tak jakby zmrużyć. Będziecie czuć, jak sobie spróbujecie nawet teraz, to poczujecie, że te mięśnie pracują. I ostatnie ćwiczenie to ćwiczenie tutaj na podbródek i też właśnie na powięzie, ponieważ podnosimy brodę do góry i podnosimy brodę do góry i mamy czuć o tutaj napięcie i teraz dodatkowo jeszcze dolną <laughs> żuchwą. Podnosimy brodę do góry i też czujemy, jak to całe się tutaj rozciąga. Wszystkie ćwiczenia powtarzamy po 10 razy. Pamiętajcie, żeby dokładnie umyć buzię i mieć też w ogóle wcześniej umyte ręce. Myjcie sobie te piłeczki. Ja teraz myję twarz i będę nakładać maskę ze światłem czerwonym. Moja maska jest taka. Ta maska jest super ogólnie. Ona mega dobrze działa. I ta maska ma różne opcje świetlne. Widzicie, zależy na co chcecie. Ja zawsze włączam sobie Daily Dose i uwaga, te kolory się zmieniają i dzięki temu mam po prostu wszystkie te opcje no na twarzy, tak? Bo mi się różne kolory świecą. Także to jest super. Generalnie te maski w Polsce kosztują około 1700 zł, a moja mama ma dogadany układ ze stroną, która jest jakby tam dystrybutorem i ma je za 1200. Także Essa. Jeżeli ktoś by chciał, to możecie do mnie się odezwać na Insta, to Wam pomogę z zamówieniem, bo ta maska, dzięki niej mam piękną cerę, mega napiętą buzię i w ogóle no moja buzia odzyskała, ona przeszła glow up. Moja buzia po tej masce przeszła glow up. Ja będę ogólnie na Instagrama nagrywać rolkę w temacie całej pielęgnacji mojej twarzy, co robię rano, co robię wieczorem i też właśnie wspomnę o tej masce, bo to jest taki game changer, że tyle. Idę, moi drodzy, pracować, mimo tego, że teoretycznie się nie powinno, bo ponoć to światło nie za dobrze działa na oczy. YOLO. Dzisiejszy dzień zapowiada się dobrze. Mam mniej pracy, bo tak powiedziałam, ja po prostu nie mogę, tak jakby... Jest piękna pogoda, jest naprawdę przepięknie. Chciałabym pójść biegać za chwilę. Jeszcze nie jest aż tak gorąco. Sprawdźmy sobie, jak jest. Not bad. Jest ciepło, jest bardzo ciepło, tak? Ale nie no, umrę. Umrę i tak, jak będę biegać, ale nie jest 30 stopni, nie? Generalnie ja kocham takie dni, że mam pracę przed kompem, bo <laughs> zwykle moja praca jest taka dynamiczna, tu coś przestawiać, robić bałagan w mieszkaniu, żeby przestawiać cały sprzęt i tak dalej. I jak mam pracę przed kompem w końcu, to jestem taka szczęśliwa. Pobiegam chyba teraz. I później jak wrócę, to pójdę popracować. Skorzystam jakoś z tego dnia, okej? Skorzystam, nie wiem, pojedziemy gdzieś, poszukamy czegoś, porobimy coś, przynajmniej taką mam nadzieję. Więc przebieram się i ruszmy dupkę i będzie z głowy, dobra? A i jeszcze Wam też powiem, bo słucham nowego audiobooka, bo skończyłam poprzedniego. Wcześniej słuchałam Lekarka nazistów. Świetne. Jeżeli lubicie tematy wojenne, to bardzo polecam. A teraz słucham, wszystko słucham na Storytelu. To, co słucham teraz, to Do końca moich dni. Ja się tak wkręciłam w słuchanie audiobooków. Serio? Kocham audiobooki. Będę mega wdzięczna, jeżeli polecicie mi w komentarzach jakieś fajne podcasty. Ja uwielbiam podcasty takie edukacyjne, samorozwojowe, trochę dietetyczne, jako że ta relacja z jedzeniem, wiecie, cały czas sobie nad tym pracuję, więc jestem mega ciekawa waszych ulubionych podcastów. Piszcie mi, bo ja mam wrażenie, że wszystkie, które ja obserwuję, jakoś mi się znudziły albo mają jakieś słabe odcinki ostatnio. Będę wdzięczna. Przyszła w ogóle do mnie paczka z rzeczami z Exalted.
I chciałabym je przetestować, także ubiorę sobie któryś ze staniczków. Patrzcie, jakie ładne. No jakościowo są naprawdę świetne. Ojejku, zobaczcie, jeszcze kolejny top. Mam tutaj same długie leginsy, nie brałam żadnych krótkich. Niektóre są z takim push-upem. Cześć, bajka! Niektóre są bez i mają troszeczkę inny materiał. Te są takie bardziej śliskie. Leginsów długich testować nie będę, bo się ugotuję. Natomiast przetestuję sobie któryś z topów. I tutaj mam jeszcze takie ładne rzeczy. Jest to taka bluza ala. Kolejna. To taka bluzka. Też fajna, taka opinająca. Później Wam też pokażę, jakie fajne rzeczy mi przyszły z Gabrieli. Wysłali mi różne fajne nowości. Uwaga, uwaga. Na przykład takie bokserki, które noszę pod sukienkami i tak dalej. Także później Wam pokażę, co tutaj fajnego mam. Kupiłam w ogóle taki odkamieniacz do parownicy. Zobaczymy, czy to działa, bo kurde, moja kamienica jest... <laughs> Nie kamienica. Moja parownica jest cała zakamieniona i zostawia plamy, kiedy prasuję. I mam też taki pisak, który jest do żelazka, także też przeczyścimy to tym. Czy wy widzicie, jak ja to ładnie poskładałam? Tutaj są gorsety, tutaj są takie, o takie topy, wiecie, sexy bardziej. Tu są czarne, zielone, kolorowe i białe. Także teraz u mnie zdecydowanie bardziej rozchodzi się o takie sprzątanie w biurze, po prostu wszystkich szafek, wyrzucenie zbędnych rzeczy, pozbywanie się zbędnych rzeczy. Wiecie, jak masz w mieszkaniu, tak masz w głowie i ja to mega czuję. Proszę bardzo. Uważam, że to jest takie trochę sexy mommy vibes. Fajne są te paski tutaj z boku. No uważam, że naprawdę prezentuje się ten zestawik dobrze, co?
Nie pamiętam, kiedy mi się tak źle biegło, <laughs> bo mam jakieś problemy. Nieważne. Łazienki są zamknięte. Muszę biec dookoła. Szkoda, bo przyszłam pobiegać w łazienkach. Nie wiem, czemu są zamknięte. Dobra, słuchajcie, został mi ostatni kilometr, ale nie mierzę tego aż tak dokładnie, bo przebiegnę troszeczkę więcej niż dyszkę. Ale jest taka piękna pogoda i dzisiaj nie jest gorąco, więc można biegać.
Yo, wróciłam, jestem szczęśliwa. Sprawdzałam dzisiaj po raz pierwszy tą oto kamizelkę, którą kupiłam w Decathlonie. Level up, naprawdę level up. Mega sztos, mega dobrze mi się w niej biegło. To jest tak wygodne. Z jednej strony miałam bidonik, taki mięciutki, bo też sobie kupiłam, słuchajcie, ostatnio zainwestowałam w swój sprzęt do biegania, ok? Ponieważ mój pas z Asics, go. Więc zainwestowałam nowy z Decathlonu, fajnie. Tutaj miałam telefon, bo tutaj mamy taką kieszonkę do zasuwania. Patrzcie, z tyłu, co prawda teraz sobie tego nie wzięłam, ale tutaj jest możliwość włożenia takiego, wiecie, worka z wodą i tutaj wystaje rurka, co nie? Że tutaj macie rurkę i sobie pijecie. Byłam sobie w Biedrze i kupiłam różne rzeczy, pokażę Wam. Kupiłam granolę.
<laughs> Kupiłam tą granolę, bo jest pyszna. Kupiłam też borówki, bo ja jestem w tym sezonie, mogłabym jeść ogólnie same owoce. Kupiłam sobie kaszkę czekoladową, proteinowy jogurt. Ja ogólnie uwielbiam te proteinowe serie z Biedry, z Lidla, bo tutaj jest dużo białka i to jest spoko. To jest odkrycie ostatniego miesiąca. Kocham ten melon, serio, ale dokładnie ten, nie ten szary. Te żółte melony są tak smaczne, są tak soczyste i tak słodkie, że ja jestem w nich zakochana i kupuję je co drugi dzień. I do tego kupiłam jabłka. A, moi drodzy, właśnie przyjechałam do dentysty i powiem wam, że jestem taka szczęśliwa, że udało mi się znaleźć dobrego dentystę w Warszawie. Akurat teraz jestem w Żyrardowie, bo tutaj ma swoją przychodnię, ale przyjmuję też w Warszawie. Dostałam z polecenia i powiem wam, że mega się cieszę, bo po przeprowadzce do innego miasta jest często znaleźć, ciężko jest po prostu znaleźć kogoś, kto rzeczywiście gdzieś tam spełni te oczekiwania i tak dalej. A tutaj cieszę się, że nie muszę jeździć do Rzeszowa, żeby ogarniać swoje zęby, a z zębami mam duży problem od dziecka i teraz właśnie idę robić koronę. A jeżeli chodzi o to gdzie, to jestem teraz w Fdent i właśnie tutaj to będę robić.
Jest to już moja druga wizyta tutaj i byłam bardzo zadowolona. Nic nie bolało ani nic, także mogę śmiało polecić. Jako osoba, która ma problemy z zębami od dziecka. Dosłownie od dziecka.
Siemka, witam Was kolejnego dnia. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo poszłam pracować, później odpoczywałam, byłam ultra zmęczona, miałam kryzys i załamanie psychiczne i stwierdziłam, że to nie jest dobry moment, żeby nagrywać vloga. Wracam do Was, jest przed 7 i zbieram się. Uno momento. Zbieram się, ponieważ idziemy dzisiaj robić podbiegi. To jest nasza piątkowa tradycja. Muszę spiąć ten czerep łepetynę moją. Wezmę sobie tu kawkę i pokażę Wam paczkę z Gabrieli. Dobra, jestem z powrotem. Chyba wygląda to <laughs> troszkę lepiej. Dobra, słuchajcie, bo ja sama jestem mega ciekawa, bo generalnie ta paczka już na mnie czekała, ale czekała, żeby otworzyć ją z Wami, ponieważ Gabriela wysłała mi prezent. Otwórzmy ten prezent. Zamówiłam sobie takie bokserki pod sukienki, bo są to takie bezszwowe. O, ale mają fajny materiał, są takie elastyczne. I tutaj jest drugi rodzaj. Tutaj macie różnicę. Trochę mniej zakrywają pośladki. Tak wyglądają. No tutaj też wyglądają bardziej jak takie po prostu bardziej zabudowane majtki. Ale powiem wam, że mają tak fajny materiał, są takie elastyczne i przyjemne. Zamówiłam też takie klasyczne stringi. Proszę bardzo.
To jest ten sam materiał, co w tamtych bokserkach. Cudowne. Zamówiłam też leginsy. Nie wiem, czy one będą na treningi, czy to nie będą po prostu takie bardziej leginsy typu na przykład na podróż. Ten materiał jest naprawdę super. Zastanawiam się, co to jest. 91% poliamid, 9% elastan. Jest tak przyjemny, serio. Wydaje mi się, że te leginsy będą idealne na podróże i po prostu kiedy chcę się czuć komfortowo, kiedy chcę, żeby mi było wygodnie. Zamówiłam też taką opaskę, w sensie takie opaski na uda, one są przeciw otarciom. Fajna sprawa dla osób, które mają właśnie problem z otarciami. Stringi numer 2, tak jest. Beżowe klasyczki, tak w odczuciu. Wydaje mi się, że to będą moje nowe ulubione majtki. Mamy kolejną opaskę na uda przeciw otarciom. Zastanawiam się, jaki ja miałam dokładnie w tym cel, bo ja wtedy pamiętam, że miałam jakiś cel. I kolejna, ostatnia już, opaska na uda przeciw otarciom. Myślę, że dam to komuś, w sensie dwie takie komuś, kto będzie ich bardziej potrzebował niż ja. Bardzo dziękuję, Gabriela, za fajny prezencik. Będę używać i dam wam na pewno znać o tej bieliźnie, bo ja już czuję, że to jest top. Podbiegi zostały zrobione. Jestem mokrusieńka. Idę się kąpać i będę jeść śniadanie. Pajuśka, pokaż się. Katarek masz, tak? Masz katarek troszkę i trzeba go wyleczyć. Dobrze. Infopiguła. Śniadanko. Dzisiaj są takie muffiny warzywne z jakimś sosikiem. A tutaj są osobno warzywka. Wróciłam na chatę, za godzinę mam paznokcie, muszę się ogarnąć, pomalować, więc zanoszę Was od razu do mojej królestwa. Robimy malowanko, nie mam czasu, ale jak nie mam czasu, to najlepiej mi się do Was gada. Słuchajcie, mam tutaj takie coś, mam tutaj też takie coś do przetestowania i mam też takie coś, ale o tym słyszałam, że jest bardzo świetliste. By the way, patrzcie, jaki kolor mi wysłali. Ja rozumiem, że jestem ciemna, no ale kurwa, bez przesady, nie? To jest ciemniejsze niż moja skóra. Hean czy pupa? Nie wiem. Sprawdźmy sobie kolor. O mój Boże! Nie mam pytań. O! Ten lepszy. Lekki krem tonujący. On jest za jasny trochę. Przesadziłam? Nie wiem. Zobaczymy. Ja lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Ale muszę iść po jaśniejszy z tej pupy, bo ja bym chciała to spróbować. Mam inny kolor. 001 Nude. Też jest ciemny dosyć. Ten z pupy mega ładnie pachnie. A ten z Hean bardzo ładnie wygląda. W sumie też całkiem dobrze zakrył. Hean na plus. Będę go testować teraz. Pupę też. Fajny ten z Hean. Serio, taki lekki. Mam też tutaj taki zajebisty bronzer z pupy, który sobie przetestujemy, bo why not? Używam sobie korektora z Lancome. Akurat jego mega lubię. Mega, mega. Jest zajebisty.
Pojawiła się dziura na moim nosie. That's weird. Ej, co się dzieje? Ogólnie to wygląda mega cool, ale ja nie wyobrażam sobie zabrać tego w podróż. Dobra, let's go. O mój Boże, jak to pięknie pachnie. A dobra, ja nakładam ogólnie najpierw mokry bronzer, przypudrowuję i wtedy nakładam jeszcze suchy, żeby to konturowanie było bardziej widoczne. Spoko, ale jest trochę pomarańczowy. Ładnie wygląda finalnie. Także spoko, może być w mojej szafce. Widać mi wąsik? Trochę widać, ale trudno. Mój ulubiony produkt teraz to jest mydło z Eveline. Kocham je, tylko że jest dosyć ciemne. Dobra, patrzcie, zrobię jedną brew i wam porównam. I of course trzeba trochę uważać, co nie? Bo to ma kolor sobie. Hop, doklepuję. Mam też taką fajną szpachelkę z Anastazji. Była dołączona kiedyś do zestawu. No i patrzcie, tak się różnią te dwie brwi. Teraz robię drugą. Teraz wbija kredeczka Eveline. Mam ją w kolorze szybko 02. Okej, na ten moment wystarczy. Idę na paznokcie. Elo! Mi się mega podobają. Rzadko robię jakieś zdobienia, ale te są mega cool. Witamy.
Siema.
Patrzcie, jesteśmy ładni. Jedziemy na posiadówkę.
Ale patrz.
O, proszę, pokaż co pijemy. Zero. Red Bull. Cola.
Jest z cukrem.
Ale łapa.
Spróbujcie to.
To jest mega dobre.
Mega dobre to jest. A jest zakorkowana Warszawa.
To nie TikToki. Tanio.
To jest prawda.
Dzień dobry, witam was ze spacerku. Czy ja się dzisiaj teraz odzywam? Chyba nie. Chyba nie, ale generalnie jestem już ubrana na ping-ponga. Dzisiaj idziemy na ping-ponga. <laughs> Za godzinę mamy pingla. Tak się jaram, ja tak kocham grać w ping-ponga. I teraz postanowiliśmy sobie z Kacprem, że będziemy grać regularnie raz w tygodniu w pingla.
Nowe ulubione sobotnie zajęcie. Znaczy nie wiem, czy sobotnie, ale... Kocham grać w pingla. To tutaj.
<laughs>
Dzisiaj jestem na randce z Bartkiem.
Ojej.
Żartuję, tam jest Kacper. <laughs> Ja jadłam raz tutaj z takim pasztetem.
Pokaż. Boczniak albo pastrami.
1/3. Jest dobra?
Godzina 6:30. Wstałam, żeby montować odcinek. O, słuchajcie, zamówiłam sobie dzisiaj śniadanko z jakiegoś nowego miejsca. Od samego rana, od jakichś 4 godzin, nie no, od 3. Pracuję, więc miło będzie zjeść śniadanie i się wychillować. Miałam ochotę na jajka po turecku, jakby, I don't know. Dobra, próbujemy. Tu jest jakiś jogurt. Bo jajka po turecku to są jajka jakby na jogurcie. Mam też bagietkę. Jezus, jakie pyszne! Generalnie jadę właśnie do podologa. Pierwszy raz na zabieg na stopy. Stopy biegacza. Ja nie mogę praktykować takich rzeczy, jak spanie w ciągu dnia, bo ja się czuję, jakbym ja wczoraj w nocy nie spała. Jest gorąco. Masakra. Wróciłam, udało się, ale nie było łatwo. Byłam z tym małym kichaczkiem moim biednym, chorym, właśnie na spacerku. I idziemy z Kacprim na pizzę, więc będę się szła kąpać i ogarniać dla mojego ukochanego, żeby pięknie wyglądać. Ponieważ, moi drodzy, uwielbiamy chodzić ze sobą na randki, uwielbiamy się dla siebie stroić i to jest mega super. Także jeżeli jesteście w związku, nawet tym długim, właśnie szczególnie tym długim, to dbajcie o to, żeby właśnie wychodzić, żeby się dla siebie ubierać, żeby właśnie dla partnera wyglądać ładnie, nie dla znajomych, nie dla, nie wiem, rodziny, czy dla innych ludzi, których się nie zna, tylko właśnie dla swojego partnera, bo to naprawdę mega fajnie jakby kształtuje tą relację i podbija tak to wszystko, nie? Że dalej są te motylki w brzuchu i w ogóle.
Jesteś naczelnikiem? Prawie, jego zastępcą. Byłam wielce zdumiona tą. Pamiętałam go jako ogrodnika, a teraz stał
Witam serdecznie.
Najlepsza pizza w Warszawie.
Pizza Jolo. Pizza Aiolo. Jest to słabe.
Boże, jak ja kocham tą pizzę. Będziemy oglądać w końcu serial, który jest wszędzie, dosłownie na banerach w Warszawie. I jest to tatuażysta z Auschwitz. Ja już od miesiąca chciałam to oglądać. Ale fajnie, mam nadzieję, że będzie super.